Nasza opowieść
Cóż to? Nowa twarz w mieście, co? Zatem witaj w Easthaven. Wszyscy ci ludzie są pod mój. A teraz pozwolę ci wrócić. Jeśli potrzebujesz ekwipunek, jak już odpoczniesz, przyjdź do mojego domu. To kilka kroków stąd w zachodniej części Easthaven. Chciałbym porozmawiać z tobą o pewnym interesie. Do zobaczenia.
I witamy Was w drugim już odcinku nowej serii Zagrajmy w Icewind Dale, a witają Was
Martinus?
Priest.
i Wilku. Co się tutaj działo? Odpowiedz nam, Priest.
Potrzebujesz mnie?
No więc przed chwilą w karczmie spotkał nas Hrothgar z
W tym czasie może zapiszę. Jak się mogę? Dobra.
propozycją wyprawy. Szczegóły chce zdradzić nam dopiero po tym, jak odwiedzimy go w jego domu. Na razie jednak możemy zacząć się pomniejszymi misjami, które możemy znaleźć w pierwszej lokacji, mianowicie wiosce Easthaven.
No tak. Wiadomo, mamy do niego zaraz tam iść. I co? I tak jak mówiliśmy, stworzyliśmy tutaj trochę więcej tych postaci, tylko po to, żeby mieć zasobniejszy portfel. Trochę tego sianka jest więcej. 980 sztuk monet. No i co? I teraz musimy co? Zlikwidować te postacie, czy jak robimy? Jak to...
Tak, można je od razu zlikwidować.
No chyba tak, tylko że gdzie to masz tą likwidację, bo tak szukam i nie mogę tego znaleźć.
Wiesz co? Gdzie mam?
Może tylko ty możesz to robić, Bill.
Myślę, że przy okazji właśnie można by omówić interfejs, mianowicie lewy pasek funkcji. Zacznijmy od góry. Pierwsza ikonka od lewego górnego rogu to ma powrót do gry. Druga to mapa okolicy. Trzecia to dziennik, w którym znajdujemy wszystkie ważniejsze informacje na temat dialogów, które odbyliśmy. Następna to ekwipunek, gdzie mamy okna wyposażenia naszych postaci wraz z ich plecakami, w których trzymamy swoje łupy. Dalej możemy zobaczyć karty postaci, dokładne ich szczegóły, typu statystyki jak siła oraz rzuty na obronę przeciwko niektórym rodzajom zaklęć oraz inne szczegóły. Dalej widzimy księgę maga. Tylko mag korzysta z tej właśnie opcji. Tutaj znajduje się lista zaklęć, które pamięta i których może używać. Następny jest zwój kapłański. Z niego korzysta druid i kapłan. Tak samo jak mag mają tutaj zapisane i zapamiętane zaklęcia. Następne jest menu, gdzie znajdujemy opcje oraz okno drużyny, gdzie możemy nawet podczas rozgrywki dodawać następne postacie lub usuwać te istniejące.
No okej, no to może co, przejdźmy do reszty tych pasków, jak już zaczęliśmy omawiać ten interfejs. Tutaj w tym czasie widzę, rozprawiacie się ze zbędnymi dla nas postaciami. Okej, to co? Ten dolny pasek, no ciężko powiedzieć, czy to akurat zaliczyć należy do dolnego paska, ale od lewej strony macie po prostu taki przycisk, który spowoduje, że gra jest zapauzowana. Oczywiście możemy też po kliknięciu na niego odpauzować. Następnie na dolnym pasku znajdziemy coś takiego jak chronienie, rozmowa, chociażby sloty na broń, chociaż to wygląda różnie u różnych klas. Złodziej będzie miał tutaj również jakieś swoje umiejętności. No ja oczywiście pokazywałem to na druidzie. Tutaj przycisk odpowiedzialny za użycie czarów, przycisk odpowiedzialny za użycie przedmiotów, trzy jakby sloty w ekwipunku, które tutaj widzicie, które możemy użyć przy wykorzystywaniu podręcznych, chociażby mikstur, jakichś innych przedmiotów. No i ostatni przycisk to jest oczywiście przycisk zdolności specjalne. Z prawej strony widzicie portrety, na nich umieszczona jest informacja, która mówi nam o aktualnym statusie, po prostu o aktualnej ilości punktów życia. Ok, tutaj jeszcze widzicie przycisk kontroli nad sztuczną inteligencją naszej drużyny, może włączyć, wyłączyć, zaznaczenie całej drużyny oraz przycisk odpoczynku. No i takie tutaj, jak widzicie, okno dialogowe, które możemy też wykorzystać oczywiście do napisania czegoś do naszych współkompanów, grając przez internet. No dobra, no co, ruszamy dalej.
Tak.
Ogólnie chyba tylko serwer, czyli tutaj w tym naszym przypadku Wilku, może usuwać postacie. Tam się bawiłeś tym po prostu.
No dobra, jesteśmy po usunięciu tych zbędnych postaci. Nie chcieliśmy wam tego pokazywać, tutaj troszeczkę się męczyliśmy, jak to zrobić, ale udało się. Okej,
No to wracamy do naszej rozgrywki.
wracamy do rozgrywki. Pierwsze...
Z nieco dopakowanym portfelem.
No, to jest <laughs> taki triczek troszeczkę, no wiadomo.
No. Przydatne.
Wkraczający w jakieś takie sfery, no nie jest to oszustwo moim zdaniem, no przydatne, jakby nie patrzeć. Dobra, okej.
Potrzebujesz mnie?
To co, kto rozmawia tutaj? Niech ktoś tutaj może zagada do tej barmanki.
No, to jest obojętne.
No. I co? Co nam tutaj powiedziała?
No, tutaj powiedziała nam, że ma pewne problemy, nie ma alkoholu. I znaczy jest to spowodowane tym, że zagnieździły się w jej piwnicy Jakieś tam szczury, robale, żuki, zobaczymy, co tam dokładnie to jest. No i to jest pierwsze zadanie, jakie w tej grze dostaliśmy.
Dobrze?
Mam po prostu je tam zabić.
Swoją drogą... No, swoją drogą poczekajcie chwileczkę, może zapiszę grę najpierw, co? Bo
No dobra.
Tak, zapisz.
teraz nie będzie to chyba możliwe, bo zeszliście. A dobra, to po...
Nie, ja już wszedłem, możesz zapisać.
Okej, dobra. Zapiszę grę, no to jednak jest <laughs> ważna sprawa, żeby tutaj no nic nie stracić, no to jednak różnie bywa, tak, jakieś błędy.
Nic się nie wysypało.
No dobra.
Zapisałeś?
Tak jest, odcinek zapisany. Okej, znaczy odcinek. <laughs> Nasz stan gry. Okej, to co, schodzimy, tak?
Gotowe.
No.
Rozumiem.
Kurde.
Nie zawiodę.
Kto tak pauzuje?
Maciej tutaj
Wszyscy.
spauzował. Jak widzicie, niezbyt wymagające raczej zadanie, jakieś takie małe żuczki.
No kpisz sobie, ja tu zaklęcia narzucam.
O, można się pobawić. Taki jest faktycznie.
Mi coś nie idzie. A nie, zabiłem.
Okej.
Nie.
No dobra. Troszeczkę doświadczenia oczywiście. Moim zdaniem w tym pierwszym mieście opłaca się naprawdę robić te questy. Oczywiście wygląda tak, że no nie są one jakieś wymagające, polegają głównie na chodzeniu, no albo właśnie <laughs> zabijaniu jakichś no nie sprawiających wielkich problemów potworów.
W każdej chwili.
Ale no myślę, że zawsze jest to jednak jakaś ilość doświadczenia, nawet moim zdaniem spora i umożliwi to nam łatwiejszy start w grę.
Warto mimo wszystko.
No, tak naprawdę niektórymi klasami można już nawet w tym pierwszym mieście osiągnąć drugi poziom postaci, no co odblokowuje nam pewne rzeczy. Okej.
Myślę, że można już ruszać dalej.
No, już chyba nie ma
No.
Jako pierwszego proponuję odwiedzić handlarza.
sensu tutaj stać. No, handlarz, tak.
Będzie można od razu tam kupić przedmiot potrzebny do następnego
Zrobi się.
Widzicie.
questa oraz uzbrojenie od razu.
Skład, pomaba i poniżej oberża śnieżna zaspa, która no nie wiemy, czy nam się przyda. To zależy od tego, czy jakieś potwory nam sprawią problem, no. Jest to oczywiście rzecz, z której na pewno będziemy korzystali w tej grze.
Dobrze?
Nocleg jest także możliwy na świeżym powietrzu. No dobra, chwileczkę, kto teraz ma gadać, bo to jest też <laughs> taka kwestia, że której w multiplayerze...
Tak, właśnie w multiplayerze należy pamiętać, że tylko jedna osoba może naraz handlować z NPC-tem.
Tak, to jest ważne.
No, mamy tutaj takiego naburmuszonego gbura, który przechwala się, kim to on nie jest. Jak odpowiednio z nim zagadamy, to można rozpocząć wymianę.
Kupię pierwszy, już ten kupuję.
No to dem pokupuj, ja go w tym czasie okradnę.
No, my sobie... Proszę, mógłbyś się odsunąć, Maciej, to tutaj może bym pokazał, jak się kradnie.
No tak, tutaj. Chwila, już kończę. Nie, czekaj, kończę kupowanie tylko. Wszystko już
Okej.
No to już kupmy, potem go okradniemy.
ma.
No.
Dokładnie. W domu każdego NPC-ta czekają na nas jego bogactwa.
Okej.
<laughs> Rzadko kiedy się on o to irytuje, więc ze spokojem można wchodzić i myszkować wszędzie, gdzie się da. Bardzo się to opłaca. Znajdujemy różne pożyteczne rzeczy.
No tak. To...
Butelkę wina od razu kupiłem na następne zadanie, jakie tam nas czeka.
A kupiliście, powiedzcie mi, sakwy, jakieś tuby?
Nie, nie kupowałem.
Wydaje mi się, że to jest jednak też, no dobra sprawa, no bo troszeczkę nam udostępni więcej miejsca w tym naszym ekwipunku, który, no, jak widzicie, wygląda nieco skromnie.
Przydatne. Widzę, że jeszcze nie okradziony.
Poczekaj jeszcze nie... Dobra, to ja może wejdę, pokażę, jak to tam przebiega.
To poczekamy na wilka. Nie, poczekamy na wilka.
To ja w tym czasie zrobię zakupy.
No, chodź tutaj.
No dobrze.
No, okej, oczywiście nie mamy złodzieja, ale to są zwykłe półki, z nich może kraść praktycznie każdy.
Nie zawiodę.
No co, może zaprezentuj, jak to wygląda, co? Albo dobra, ja może okradnę, będę takim złym człowiekiem.
Ty zaprezentuj, ponieważ
No, podnosimy to tak, jakbyśmy podnosili z ziemi tak naprawdę, no tylko
Ach, wy grzeszni.
coś się zwiesiło mi.
standardowo to dodajemy do naszego ekwipunku. Tak? Nie, chyba. Nie ma...
Rozumiem, że mam kupić te sakwy i tak dalej.
Tak, no przydałoby się, myślę.
Ale to każdy ma kupować, czy...
Nie, nie, tylko jeden zestaw jest, także...
No dobrze.
No.
Zrobię to.
Okej, jak to wygląda? Już tam kończysz, to powiedz mi, jak skończysz, no bo muszę siebie też wyposażyć.
No, skończyłem.
Co tu można? Okej.
A to czekajcie, jeszcze pójdę do tego pijaka, któremu trzeba tą buteleczkę dać.
Dobra, można faktycznie ruszyć, bo... No.
Klasa pancerza -1.
No i troszeczkę...
Jak -1?
Faktycznie można zaszaleć troszkę tutaj.
Rzeczywiście. No, przy 900 sztukach złota to już jest naprawdę spora zaliczka, trzy postaci na początku.
Aha, no i taka ważna też sprawa, o której jeszcze nie mówiliśmy, to jest to, że twórcy gry ułatwili nam nieco sprawę i gdy kupujemy przedmioty dla naszej postaci, i to po prostu przedmioty, których nasza postać nie może założyć, są jakby tak oznaczone takim czerwonym tłem. Troszeczkę jak widzicie tutaj za przedmiotami, które nie są dobre dla naszej postaci, jest takie czerwone tło. No, myślę, że to fajna sprawa. Tak samo z plecakiem. Gdy zapełni się nasz plecak, będzie on taki szarawy. Nie musimy wcale wtedy klikać gdzieś niepotrzebnie, po prostu to nam sygnalizuje, że już więcej nie kupimy. Dobra, kupię resztę przedmiotów, które mi się przydadzą tutaj.
W sumie można chyba od razu sprzedać te zwoje, które znaleźliśmy, bo nie posiadamy maga.
No tak, właśnie też o tym myślę.
Ogólnie to ten sprzedawca straszliwie zdziera. Jeżeli będziemy sprzedawać coś u niego, dostaniemy mniej pieniędzy.
No dobrze, to sobie jeszcze zaoszczędzimy.
Teraz tak, co do samego handlu, wygląda to w ten sposób, że kiedy sprzedajemy przedmiot handlarzowi, którego on jeszcze nie ma, sprzedajemy go za 1/2 ceny. A kiedy sprzedajemy przedmiot, który już posiada, sprzedajemy go już tylko za 1/3. Dlatego opłaca się sprzedawać hurtem. Powiedzmy, że mamy na każdej naszej postaci po 3 topory. Najlepiej będzie zrobić wtedy coś takiego, że wszystkie te topory trafią do jednej postaci i sprzeda je ta postać wszystkie naraz.
W każdej chwili.
Dzięki temu dostaniemy więcej pieniędzy. Też taki drobny trik, jeśli chodzi o zarabianie.
No to prawda, to jest istotne, żeby się nie dać tutaj przejechać, nie dać oszukać w jakiś sposób też. No dobra, tutaj już widzę Maciej, Martinus dobiegł do tej chatki i oddał staremu pijakowi tę butelkę wina, za co oczywiście dostaliśmy troszeczkę doświadczenia. Już to się prezentuje całkiem, całkiem. Widzę tutaj kapłan nasz drogi niedługo powinien zdobyć kolejny poziom.
Robi się. W każdej chwili.
No praktycznie jeszcze 2 questy.
No tak, tak. Bo tutaj zauważyłem, że tutaj właśnie te questy to tak są po 1200, nie? Chyba tak wszystkie. To co, ruszmy dalej, bo u ciebie jak to wygląda jeszcze...
No w tej pierwszej lokacji to.
Nie, idziemy wszyscy.
Zabierajmy się do roboty.
Okej. Jochen, widzicie tutaj taki...
Tak, na brzegu spotykamy pewnego człowieka, którego dręczą dziwne sny.
Tichon.
Okazuje się, że nawiedza go swego rodzaju nimfa, która zobowiązała się przekazać mu pewien stary artefakt, mianowicie się resztki miecza. No jest to praktycznie kolejne zadanie, bardzo proste, polega ono na bieganiu w jedną i drugą stronę. No to znowu dostajemy za nie całkiem sporą ilość doświadczenia.
No właśnie, i tutaj też możemy wam pokazać taki, no może troszeczkę głupi triczek, ale no w multiplayerze, no niestety, niestety tak to działa, że jedną postacią możemy biec na drugi koniec mapy, porozmawiać z kimś, a drugą możemy zaraz po tym porozmawiać z tą kolejną postacią, z którą mieliśmy porozmawiać, czyli w tym przypadku jedna osoba z naszej drużyny może biec właśnie do tej nimfy, druga może zostać przy Johenie i od razu, gdy porozmawiamy z nimfą, porozmawiać z Johenem, wtedy unikniemy właśnie tego zbędnego biegania.
W każdej chwili.
Tak przynajmniej ja to widzę.
W takim razie właściwie mógłbym już rozmawiać z ową kreaturą.
Dobra, jak... No, widzę, że już powoli dochodzisz tutaj do tej kobiety niebieskoskórej.
Co mogę dla ciebie zrobić?
A i ten quest pokazuje nam, że tak naprawdę warto czytać niekiedy odpowiedzi, ponieważ gdybym teraz poszedł i oddał właśnie tego questa, pierwszą odpowiedzią jest...
W każdej chwili, tak? Co trzeba zrobić?
O właśnie, ta kobieta jest jednym z duchów jeziora, która stara się zwabiać mężczyzn i sprowadzać ich na śmierć. I to jest właściwie fałsz, także niekiedy mamy możliwość oszukania takich właśnie biednych NPC-ów. No i właściwie zależy to już od naszego charakteru, ale niekiedy klikanie pierwszej możliwej odpowiedzi może na nas sprowadzić nieszczęście.
Dobrze.
No co, może tutaj pójdziemy na północ, co? Bo tutaj...
Jeszcze tylko tutaj oddam.
Aha, Elisia, tak, trzeba załatwić jej sprawę.
A rzeczywiście nie.
O, już poziom to... Można coś tam podziałać.
Pokażę, jak wygląda tutaj zdobywanie następnych poziomów.
No, pokażę, pokażę.
No za chwilę pokażemy.
Znaczy, no...
Pod koniec odcinka najlepiej.
Szczerze mówiąc, nie bardzo mam jak to pokazać, bo nie będę widział, jak awansujesz swoją postać.
W gotowości. Rozumiem.
Chodźmy może tutaj na północ. Wydaje mi się, że tutaj...
Pozostaje jeszcze sprawa z wilkiem w magazynie.
Tak.
Z wilkiem, dokładnie.
No dobra, w sumie nie mamy co właśnie tam za dużo chodzić. Okej, no to załatwmy to. To ja już idę tutaj, nie wiem, możecie rozpocząć tę rozmowę.
Gdzie jest sprawa z... No, możesz zacząć.
Potrzebujesz mnie?
Okej.
No, w środku tego biednego rzemieślnika, domu tego <laughs> rzemieślnika, znajduje się wilk.
Nie zawiodę.
I teraz tak. W naszej drużynie, jak już wcześniej wspomnieliśmy, nie ma złodzieja, a drzwi są zamknięte i nie mamy do nich klucza. Jest jeszcze druga opcja otwierania takich drzwi, mianowicie się wyważanie. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem na naszej broni, a następnie na zablokowanych drzwiach bądź skrzyni. Wtedy istnieje pewna szansa, że te drzwi się otworzą.
Dobrze.
Lepsze zamki nie ustępują.
Kurczę, nie wiedziałem, co tutaj robicie. Aj, czemu ja się kieruję ku wyjściu? Może pokażemy wam pierwszy z czarów, który tutaj wybrałem. To jest oplątanie.
Ojejku, nie.
Które <laughs> troszeczkę nam też może zaszkodzić, ale nie, chyba się nie uda, bo niestety, okej.
To będzie syf.
Dobra.
O właśnie, to jest bardzo istotne.
No właśnie.
Kiedy rzucamy zaklęcia, a jesteśmy atakowani, istnieje pewne prawdopodobieństwo, że przy trafieniu nasze zaklęcie zostanie przerwane, a jednak zostanie wykorzystane.
O.
Więc będzie to strata.
Wykorzystaj.
Zarówno czasu, jak i zapamiętanego zaklęcia.
Jak widzieliście, tutaj ta metamorfoza mojej broni <laughs> trochę nie wyszła, bo koledzy już zdążyli sobie poradzić.
Zrobi się.
No.
O, i pięknie, cała nasza drużyna obdarzona nowymi punktami doświadczenia. No, szybko, jak widzicie, to idzie tutaj na początku, mimo że zadania nie są jakieś bardzo wymagające. No tak wygląda okno awansu. Akurat no, ja niestety nie mogę nic tutaj dodać, ale oczywiście moje punkty życiowe i tak dalej się zmienią znacząco. Może zapiszmy co teraz,
No.
co myślicie o tym?
A,
No zapisz, zapisz.
Częsty zapis to jednak jest...
teraz tak. Istotna rzecz, jeśli chodzi o otrzymywanie poziomów. Za każdym razem, kiedy klikniemy akceptuj przy potwierdzaniu następnego poziomu, otrzymujemy losową życia. Dla ludzi upartych i takich, którym zależy, żeby mieć jak najlepsze postaci, polecam zapisanie przed awansowaniem i wczytywanie gry do skutku, to znaczy do momentu, w którym nie osiągniemy jakiejś porządnej sumy tych dodatkowych punktów życia. Każda klasa otrzymuje już jakiś drobny bonus. Reszta tych dodatkowych punktów jest determinowana jeszcze przez kondycję, a pozostała część bonusu przez szczęście. No, czyli właśnie te rzuty na dodatkowe życie.
Okej, no właśnie, tutaj jest, pojawia się właśnie co? Pytanie, co robić, tak? Czy bawić się właśnie w jakieś <laughs> wczytywanie, zapisywanie w celu uzyskania tychże lepszych, no właśnie,
Gotowe.
Dodatkowych punktów.
dodatkowych punktów. No i co postanowiliśmy? Bawimy się w to, czy...
No ja bym może
Ktoś mógłby to określić mianem oszustwa, czy coś w tym rodzaju. Ja uważam, że teoretycznie nie jest to żaden błąd gry, ani nic.
Zabierajmy się do roboty. Nie zawiodę.
Jeżeli komuś zależy właśnie na takiej absolutnej losowości, nie musi się w to bawić, jednak po prostu przekazujemy, że tak powiem, możliwości, które wynikają z tego właśnie.
ogólnie orientujesz się może, Wilku, ile już nagrywamy?
No trochę czasu już minęło, tutaj myślę, że pokażemy jeszcze pozostałe tutaj questy, pozostałe osoby, do których możemy zagadać w tym mieście, no i skończymy. Tak to wygląda. Mówię, nie chcemy was zamęczać. Tutaj chyba warto wejść, tak?
Jest to chata Hrothgara, z którym jeszcze dzisiaj spotkaliśmy. Okej, to co? Ktoś tutaj zagada?
No to gadaj.
Rozumiem.
Pogadam. Oczywiście już widzę, inni z drużyny się zajmują zdobywaniem łupów.
Miło cię widzieć, przyjacielu. Witaj. To pamiątki z dni, właściwie nie do końca.
Owszem.
Właśnie teraz planuję taką wyprawę. Otrzymaliśmy wiadomość z Kuldahar od naszych. Właśnie organizuję wyprawę, której zadaniem będzie sprawdzenie tych pogłosek.
O, Hrothgar właśnie tłumaczy nam, że planuje wyprawę na południe do Doliny Kuldahar, do wioski, która nękana jest przez zło.
Ruszamy z Easthaven na pół. Doskonale. Cieszę się, że jesteś z nami. Planuję zebrać resztę śmiałków. Wolałbym wyruszyć wcześniej, bo w górach zbierają się chorzy.
<laughs>
Właściwie jak się nad tym zastanowić. Mówił, że zazwyczaj traktuję jej.
Sugeruje nam zająć się problemem karawan, które miały zaopatrzyć ową wyprawę.
Chciałbym, żebyście, jak już znajdziecie karawanę, to wracajcie jak najszybciej. Musimy dotrzeć do przełęczy Kuldahar, dopóki jest ładna.
No, co musimy zrobić, żeby kontynuować dalej fabułę gry.
Życzę wam powodzenia i bezpiecznej podróży.
No tak, za tym ruszamy, bo tutaj co, no? Czy jeszcze coś nas trzyma? Jakieś miejsca do obramowania jeszcze są? Czy jak to wygląda?
W sumie w karczmie można znaleźć jeszcze parę drobnostek.
Tak? Zajmiemy się tym, czy jak to tam?
Myślę, że można to zrobić, ponieważ i tak czeka nas jeszcze walka z goblinami, więc warto byłoby wyzdrowieć.
Dobrze.
No masz, to jest faktycznie, to jest racja.
Aczkolwiek...
No tutaj troszkę wam zaspoilerowaliśmy, ale <laughs> tak właśnie będzie. Aha, do oberży idziemy, tak? Bo powiedziałeś do karczmy, okej, dobra.
Tak. Aha, no nie, to do oberży.
Nie, nie, to takie... Tutaj wam pokażę na mapce, tutaj nie byliśmy, szczerze mówiąc, nie, ja tutaj przynajmniej nie wszedłem. Tu jest świątynia Boga Wojny Tempusa, z której oczywiście możemy skorzystać z jakichś ich tam usług leczenia, kupić również jakieś przedmioty.
Jest to raczej miejsce dla ciekawskich, aczkolwiek kapłan, który znajduje się w tej świątyni, ma nam bardzo dużo do powiedzenia o swoim Bogu i częściowo o historii krainy Icewind Dale.
Co mogę dla ciebie zrobić? Tak? Zrobię to. Zrobi się.
No co, ktoś tutaj... Okej, jesteśmy już, widzicie, odpoczynek, jesteśmy po odpoczynku. Odpoczynek odnowił nam nasze punkty życiowe. No co, może mały zapis jeszcze nie zaszkodzi. Tutaj jednak pamiętajcie, że zapisy to jest dobra rzecz. My będziemy korzystali raczej z quick save'a, z szybkiego zapisu, który chyba domyślnie jest na literkę Q. Oczywiście można to zmienić, ale po prostu on będzie chyba najdogodniejszy. Nie trzeba tracić czasu na wchodzenie do menu gry i tam nie musimy po prostu sporo klikać. I to by było na tyle. Grali dla Was tradycyjnie Wilku, Martinus i Priest. Zachęcamy Was do komentowania, oceniania, pisania do nas wiadomości. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych filmików.